Rozmowa dnia.
Godzina 8:30, rozmowa dnia w Polskim Radiu PIK. Katarzyna Prętkowska, dzień dobry, witam i zapraszam. Moim Państwa gościem jest profesor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, doktor habilitowany Radosław Sojak, socjolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, jak pan obchodzi Święto Niepodległości?
Rodzinnie, w mojej tradycji rodzinnej są spotkania, których głównym elementem jest śpiewanie pieśni patriotycznych. Ponieważ moje dzieci są dosyć muzykalne, to zazwyczaj odbywa się to przy akompaniamencie jakimś tam. W zależności od pogody wychylamy nos za drzwi albo i nie.
A czy wywieszacie flagę?
Tak, oczywiście. No to poza w ogóle jak gdyby zastanawianiem się wywieszamy flagę.
Z badań Narodowego Centrum Kultury, które zostały przeprowadzone w zeszłym roku, wynika, że 3/4 Polaków zdecydowało się wywiesić flagę. I co to znaczy tak naprawdę?
Znaczy samo w sobie to nie znaczy nic, natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tych flag pojawia się z roku na rok więcej, gdyby sięgnąć do badań przeprowadzonych kilka albo kilkanaście lat temu, to byśmy zauważyli, że tych flag było wtedy w okolicach 30-40%. Więc dopiero porównanie tych danych i analiza pewnego trendu pokazuje nam, że no, poziom identyfikacji z symbolami narodowymi wśród Polaków wzrasta. I w pewnym sensie tutaj docieramy do pewnej normy europejskiej, czy do pewnej normy zachodniej, dlatego że ten poziom identyfikacji z symbolami narodowymi w większości zachodnich społeczeństw demokratycznych był wyższy niż nasz jeszcze 15 lat temu.
Z czego wynika ta zmiana?
Trudno powiedzieć. Myślę, że tu nie ma jednego czynnika, który by wyjaśniał ją w całości. Po pierwsze, wydaje się, że odbudowujemy pewną taką wspólnotową dumę. To święto 11 listopada jest jednak pewnym takim świętem słodko-gorzkim, bo ono jest świętem, w którym pojawia się taka refleksja, co to z nami się działo, że właściwie w ciągu jednego stulecia musieliśmy niepodległość odzyskiwać dwa razy. Ale jest też świętem słodkim i radosnym, dlatego że no jednak dwa razy się udało tą niepodległość odzyskać. I wiąże się nasza obecność w tym miejscu na świecie z pewnym takim uporem trwania wspólnoty kulturowej wbrew różnym historycznym przeciwnościom. I myślę, że trzeba czasu, trzeba pokoju, spokoju i wzrastającego jednak dobrobytu ekonomicznego, żeby próbować odbudować w sobie taką dumę i nie koncentrować się wyłącznie na traumach. I sądzę, że ten trend jest takim znakiem odbudowywania tej dumy.
A propos dumy, to też z tych badań, które już przywołałam Narodowego Centrum Kultury, wynika, że 24% przebadanych odczuwało 11 listopada 2018 roku radość, 16% wzruszenie, ale na przykład 6% wskazało, że był to strach. No mało, 6%, ale z czego to może wynikać, jak pan to skomentuje?
No, to wynika dosyć prosto, myślę, z naszego doświadczenia historycznego. Ten strach we współczesnym świecie, w którym przesterowują się bieguny geopolityczne i w którym no jednak w kilku miejscach płoną takie dosyć poważne konflikty, połączony z pamięcią naszego doświadczenia historycznego, wydaje się całkowicie zrozumiały. 6% to jest niski wynik, tak mi się wydaje. Zwracałbym tutaj raczej uwagę na te 24% radosnych rodaków, którzy pewnie właśnie odbudowawszy pewną dumę z przynależności do tej wspólnoty, chcą po prostu poświętować w takim klimacie, powiedziałbym właśnie rodzinno-piknikowo radosnym. Chociaż 11 listopada na pikniki to nie jest najlepszy moment.
Tak, to prawda, jesień, czasem deszcz, ale jednak zmieniamy się, wychodzimy z domu.
Mhm.
Tego dnia mamy mnóstwo imprez o różnym charakterze i tych oficjalnych, i mniej oficjalnych, pikniki, pokazy sprzętu wojskowego, ale właśnie śpiewanie pieśni patriotycznych. Czy można mówić wręcz o modzie na patriotyzm, na imprezy patriotyczne aktualnie?
To znowu jest zjawisko bardzo wielopoziomowe, bo ono się wiąże na przykład z popularnością różnego rodzaju grup rekonstrukcyjnych i takiego podejścia praktycznego do nauki historii z jednej strony. To wiąże się z takim odkrywaniem pewnych fascynujących kart naszej historii. To się wiąże też z tym, że my się o tą historię kłócimy, bo my zazwyczaj to interpretujemy w kategoriach takich, powiedziałbym, negatywnych, tak? To znaczy, że spieramy się, nie możemy się dogadać, czy był sens powstania warszawskiego, czy nie było sensu powstania warszawskiego, prawda? Pan Zychowicz pisze kolejne książki, które wywołują, ale właśnie, no to jest jak gdyby wartość sama w sobie, że ta historia żyje.
Dyskusja trwa.
Znaczy dużo gorzej byłoby dla wspólnoty, gdyby ta historia była martwa, to znaczy gdyby ona nas nie rozpalała. I też, proszę mi wierzyć, to nie jest tylko i wyłącznie nasza specyfika. Ja mam za sobą rok pobytu w Stanach i siedziałem w Virginii. Jeden z ulubionych moich eksperymentów socjologicznych polegał na tym, by moich amerykańskich znajomych zapytać o to, czy Virginia jest tak naprawdę stanem południowym, czy stanem północnym, <laughs> odwołując się oczywiście do wojny secesyjnej, i to wywoływało bardzo żywe spory. Naprawdę, bardzo żywe spory przekładające się na współczesną politykę.
A to tak odległa historia, prawda?
A to tak odległa historia, wydawałoby się. Także my tą historią żyjemy i odnajdujemy w niej zarówno karty kłopotliwe, jak i odnajdujemy w niej karty, które są powodem do dumy.
A patriotyzm młodych, czy rozróżniłby pan w ogóle to zjawisko?
Nie mam w garści żadnych badań, by się na tym oprzeć. Wydaje mi się, że młodsze pokolenie ma w gruncie rzeczy łatwiejszą ścieżkę do tej dumy wspólnotowej czy dumy narodowej i do pewnego patriotyzmu niż starsze pokolenie, dlatego że w ich doświadczeniu życiowym jest po pierwsze stały kontakt ze światem za pośrednictwem różnego rodzaju urządzeń technologicznych i aplikacji, a po drugie to są bardzo często ludzie, którzy na różne sposoby sobie świat zachodni obejrzeli. I z moich doświadczeń, także pracownika uniwersytetu i rozmów ze studentami, którzy na przykład wracali z różnego rodzaju programów wymian międzynarodowych, pojawia się taki wątek, że ten kontakt bardzo mocno leczy z kompleksów. I jak człowiek się leczy z kompleksów, takich czasami bardzo prostych, tak? Znaczy studenci wracający z Włoch czy z Francji potrafili mi powiedzieć: Boże, myśmy myśleli, że u nas jest biurokracja albo że u nas jest bałagan. Mówię, to co tam się dzieje, to w ogóle...
Mhm.
Tak? I jak człowiek się leczy z takich prostych kompleksów, to też łatwiej mu się identyfikować ze swoją wspólnotą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ci młodzi zostali w różnych miejscach świata, gdzie pracowali, wyleczeni z takiego naiwnego przekonania, które myślę było bardzo, bardzo mocno lansowane w latach 90., że wspólnoty narodowe są trochę passé, że one odchodzą i to miało istotny wątek też ekonomiczny, tak? To znaczy, mówimy o globalizacji, mówimy o tym, że kapitał miał nie mieć narodowości.
No, mówimy o globalizacji, tak?
I ci ludzie, którzy się przetarli w różnych kontekstach, na przykład korporacyjnych, często zrobili całkiem imponujące kariery. Bardzo często zorientowali się, że to jest po prostu nieprawda. To znaczy,
Czyli wracają do tej społeczności najbliższej, identyfikują się z otoczeniem najbliższym, ze swoim krajem.
oczywiście nie wszyscy, nie zawsze i te trajektorie powrotów są bardzo, bardzo różne, bo czasami to jest trajektoria powrotu fizycznego tutaj, prawda, a czasami to jest trajektoria pozostawania poza granicami Polski, ale na przykład podkreślania swojej polskości. Tak? Oczywiście cały czas zdarzają się postawy polegające na tym, że człowiek w pewnym sensie swojej polskości próbuje się wyrzec, tak? Na emigracji, ale takie postawy zdarzają się wobec wśród emigrantów właściwie z wszystkich krajów.
Ten patriotyzm się zmienia, chyba można tak powiedzieć, nie ulega to wątpliwości. Tu z kolei Fundacja Zygmunta Zaleskiego badała w 2018 roku, czym jest dla Polaków współczesny patriotyzm. I muszę powiedzieć, że niektóre odpowiedzi były zaskakujące. W pierwszej dziesiątce znalazło się na przykład uczciwe płacenie podatków jako objaw współczesnego patriotyzmu. Dla prawie 87% badanych uznawane jest niepłacenie podatków za okradanie państwa. Jak pan się do tego odniesie?
Znaczy myślę, że to jest sukces takiej kampanii, takich wysiłków różnych bardzo środowisk, by wprowadzić pojęcie tak zwanego patriotyzmu ekonomicznego do naszego sposobu rozumienia rzeczywistości społecznej. I myślę, że to jest dosyć charakterystyczny sposób rozumienia patriotyzmu w warunkach braku bezpośredniego fizycznego zagrożenia wspólnoty, prawda? No to wtedy myślimy przede wszystkim o tym, co wspólnotę konstytuuje od strony ekonomicznej. Mnie, szczerze mówiąc, te wyniki absolutnie nie zaskakują. Wydają mi się dosyć zrozumiałe.
86% wskazuje na dbanie o środowisko na terenie całej Polski. Dbałość o czystość powietrza 79%. Ciekawe.
No, to myślę jest z kolei kwestia tego, że pewnym takim, od kilku przynajmniej lat, pewnym takim podskórnym tematem, który przewija się w bardzo wielu wątkach i w bardzo wielu rozmowach, często zaskakujących, jest kwestia troski o klimat, ale to też wiąże się z tym, że wiele regionów Polski opiera swoje strategie promocyjne na atrakcyjności turystycznej, definiowanej często jako atrakcyjność środowiska naturalnego. No i wtedy dbanie o to środowisko naturalne jest jednak dbaniem o własny dom.
Gdyby jeszcze za deklaracjami szło działanie, nie mielibyśmy być może smogu na ulicach.
A to nie, no, nie sprowadzajmy tego do takiej prostej zależności, dlatego że oczywiście problem smogu to nie jest problem, który mogą Polacy rozwiązać wyłącznie działaniami indywidualnymi. Natomiast zawsze jest tak, i to socjologowie wskazywali na to wielokrotnie, że od pewnego stanu świadomości społecznej do pewnego typu postaw, a potem działań jest długa droga. Natomiast bez pewnych przekonań czy wartości zakorzenionych w naszych sposobach myślenia w ogóle pożądane postawy ani skuteczne działania nie mogą się urodzić, więc nawet jeśli to jest tylko pierwszy krok, to on jest w dobrym kierunku.
Zmierzam do ostatniego pytania. Czy nie jest tak, że troszkę ten patriotyzm objawami pokazujemy tylko 11 listopada?
Nie, wydaje mi się, że nie, dlatego że, jak już powiedziałem, jeżeli przyjrzeć się, Andrzej Zybertowicz kiedyś użył takiego pojęcia Archipelag polskości, jak przyjrzeć się takiej oddolnej działalności wielu środowisk, które organizują kluby dyskusyjne, które organizują spotkania, które właśnie zajmują się rekonstrukcją różnych historycznych wydarzeń, to okaże się, że punktowo w różnych miejscach naszego społeczeństwa i w różnych miejscach naszego kraju to myślenie w kategoriach wspólnoty narodowej, bo ja myślę, że to w gruncie rzeczy definiuje jakoś patriotyzm. To znaczy, to jest tak, że my mamy naturalną zdolność do tego, by wszystko, co robimy, odnosić na przykład do siebie. Jesteśmy egoistami, to jest naturalne. Jeżeli mamy rodziny, to mamy naturalną tendencję do tego, by wszystko, co robimy i wszystko, co się dzieje, odnosić do naszej rodziny, do tego, jak to wpływa na nasze funkcjonowanie. I taki praktyczny, codzienny patriotyzm polega na tym, że różne rzeczy, które się dzieją, odnosimy do tej wspólnoty kulturowej, do tej wspólnoty narodowej, w której jesteśmy. To znaczy zadajemy sobie pytanie, mówiąc wprost, co to oznacza dla Polski.
I tutaj postawmy kropkę. Bardzo dziękuję za spotkanie. To była rozmowa dnia w Polskim Radiu PIK.
Dziękuję również.
Do usłyszenia.
Rozmowa dnia.